Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie postanowienia. Ostatnia możliwość. Na czym to polega? Na tym, że masz no, już ostatnią możliwość, żeby zapisać się do mnie na konsultację. Postanowienia noworoczne za jedną godzinę, dlatego że ta konsultacja no po prostu w niedzielę będzie już zamknięta i nie zdążysz sobie postawić te postanowienia noworoczne, wybrać postanowienia noworoczne, wybrać najważniejsze potrzebne postanowienie noworoczne, a także nie zrozumiesz, jak dojść do tego postanowienia noworocznego. Także ta, no po prostu to jest ostatnią twoją możliwością w tym roku, żeby zapisać się na tą konsultację i postawić sobie cele na następny, kolejny rok. Co będzie, jeżeli nie przyjdziesz na tą konsultację? Tak naprawdę od razu zadaj Ci swoje pytanie, czy w poprzednim roku zdążyłeś realizować swoje cele? Jeżeli nie zdążyłeś realizować cele, to co będzie, jeżeli nie przyjdziesz na tą konsultację? Nadal nie zdążysz realizować swoje cele i swoje postanowienia.